Ford Mondeo, dwa tysiące dziewiętnasty rok, hybryda dwa zero benzyna z dodatkowym silnikiem elektrycznym, razem sto osiemdziesiąt siedem koni, sprowadzony ze Stanów. Przebieg trzydzieści tam kilka tysięcy mil, pięćdziesiąt pięć tysięcy kilometrów. Zrobiona pełna konwersja. E, lampy są już Europa z żółtymi migaczami. E, soft też, e, zrobiony na Europę. Tu mamy zameczek cyfrowy. Możemy sobie za pomocą kodu otworzyć auto. Silnik w automacie. Nawigacja już jest na Europę. Możemy wrzucić. Ekran jest dotykowy. Znajdujemy się po wschodniej stronie Łodzi w tej chwili. No i auto dość mocno wyposażone, tak? Mamy tempomat aktywny. Mamy utrzymanie pasa ruchu. Auto nam jeździ samo. E, średnie spalanie z ostatnich czterech tysięcy kilometrów to jest, e, pięć i pół litra. Tak jak widać, mamy tutaj, e, tu po lewej stronie to są, e, pilnowanie pasa ruchu. Auto będzie nam jechało sta-, samo po autostradzie. E, nie pozwalało na przekroczenie linii, można, e, puścić kierownicę. E, tryb dodatkowy jakiś eko. Em, no, pięć i pół średnie spalanie. Tutaj są jakieś oceny jazdy naszej. No tutaj z ostatnich dwustu szesnastu kilometrów pięć siedem. No, ale auto często uruchamiane, wyprowadzane do, z garażu i z powrotem. Dużo różnych systemów ułatwiających jazdę, tak? Jakieś przypominanie, żeby, żeby za długo nie jechać, że na kawę stanąć i tak dalej. Po prawej stronie również jakieś tam funkcje.
Możliwość tutaj wrzucenia nawigacji na ten, na ten wyświetlacz. No i tutaj tak samo mamy dużo różnych bajerów. Sterowanie z audio, oczywiście radio przestrojone. Sterowanie z klimatyzacją możemy sobie i sterować tutaj z panelu na dole i możemy sterować sobie z, z dotykowego monitora, tak? Auto ma dogrzewanie elektryczne, także jak jedziemy na hybrydzie, też mamy ogrzewanie. Oczywiście Bluetooth, telefon, wszystkie, wszystkie tego typu funkcje, tak? Dodatkowe aplikacje, CarPlay i Android Auto, również, również ten sync nowy, nowy Forda, gdzie możemy programować z aplikacji sobie różne rzeczy, umawiać serwisy i tak dalej, komunikować się z autem, odpalać sobie auto zdalnie. No, wszystko jest po polsku, wszystko możemy sobie podejrzeć. Kamera cofania, parkotroniki.